A yo, yo, yo. Nasi słuchacze.
Jo, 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 widzowie.
Wracamy do serii Minecraft, bo udało mi się wreszcie znaleźć patcha do tej gry, gdzie jest fabuła rzeczywista i grafika też jest naprawiona. Więc
No to w końcu jest jakaś grafika, bo wcześniej to chyba placeholdery były głównie.
właśnie, jakąś wersję alfa nam chyba dali. Jakąś okrojoną, nie wiem. Tutaj jest skrzynia jakaś. Info od autora.
A że autor gry? O mój Boże.
Witaj na mapce Escape, co? Na tropie Herobrine by Starter X4. Twoim zadaniem jest zebranie wszystkich 20 120 gwiazd netherowych oraz przejście mapki. Pozdrawiam, miłej gry.
A mi się zdawało, że to Notch zrobił Minecraft, a nie Starter X4.
Nie wiem, kim jest Starter X4, ale to chyba przez niego tak wygląda. To
Czyli on patcha wypuścił, to, bo to jest chyba fanowski patch.
przecież nie ma sensu. Głupie, to są drzwi. Jakieś. Podejdź tu. You team i Snow. Talks. Herobrine. O nie. Co to znaczy? Muszę stąd wyjść. Jakoś.
Uciekaj, wyjdź.
Haha.
O, drzwi.
Wsiadaj i jedz. <gasps> Gwiazda. Jedziemy.
Yeah. Jak? Co zrobiłeś? Jezu, ale szybki jesteś.
Jedziemy. Uff. Tam coś jest.
Co to? Nie, nie wziąłeś gwiazdy. Co teraz?
Haha.
Udało nam się.
Idziemy po gwiazdę. <gasps> Dwa.
Tu jesteśmy blisko, to jest 2% wszystkich gwiazd, które musimy zdobyć z 200.
Nie wiem. Bardzo dziwna ta gra. Co to? Ci schody podziurawione jakieś.
A jak pani chodzi? Musisz skakać?
Głupie.
Ten trochę.
Chyba coś za oknem płonęło.
To szyby. Chyba.
A.
Ale hardkorowa gra.
Ja się trochę boję.
A tu...
Ta mapa...
No creepy, creepy mapa. Tu jest tutaj coś było. Coś, skrzynia jakąś widziałem. Muzyka jakaś creepy, creepy. <gasps> Netherstar.
Obałem się.
Książka z wiadomością. Dobrze. Oby tak da. Herobrine! <gasps> To te...
Herobrine. A w ogóle kto to ten Herobrine?
Jakiś creep może.
Creep?
Może to prawdziwy twórca.
Cool. Dowiemy się pewnie, jak dojdziemy do końca. A zresztą te bloki są takie przezroczyste.
Dziwne troszkę jakieś. Takie uuu. Wow. Aha. Nie. Aha.
Aramba. Jeszcze za chwilę umrzesz.
O.
Musisz uważać. Oj. Ło. Wow, to naprawdę cienkie bloki są.
Co teraz? Mam potem wejść? Hu, ha. Ale są dobre ta gra. Skacz do wody. Respawn. Chyba Herobrine nie chciał, żeby tak się stało.
Gdzie ty idziesz? Jest jakiś...
Umarłem.
Głupie.
Popsuta gra jakaś.
Nie powinieneś zdechnąć, jakby.
Dobra, po prostu...
No to wcale po prostu powinieneś przegrać, a ty nadal grasz. Nie, może to jakiś błąd jest dziwny.
Ale zrobimy tak. Nie mam czasu. Nie mam czasu. Już mamy 6 minut odcinka, to nie wiem nawet ile to jest tej gry całej. Musimy się zmieścić w 10 minutach.
Co to tam w ogóle tak płonie? Jakieś dziwne to jest.
No tam skoczyć mieliśmy, nie? To jest nasze gwiazdy.
Ja trochę mam demencję, jeżeli mamy 4.
A, psuje się coś, głupia gra. A!
Trochę się boję tego.
Tam widziałem. A! Ktoś mnie bije. Nie. No i gwiazda.
Gdzie ona jest?
No tutaj. Widzisz?
Ja chyba już ją wyjąłeś.
Mam 3. A miałem pewnie mieć 4. A, mam ją. To jakiś potwór jest.
Ja nie widzę, co się dzieje w ogóle.
Uciekam stąd. A!
Jezu, boję się, Jezu, Jezu, że to jest takie straszne.
Straszne. Czekaj, ja wiem.
Jezu. Co tu światła nie ma?
Wow, dobra. Udało mi się. O, skrzynka. Prawie... O, 4!
Jezu Chryste.
Bot. Oraz kryptyczna wiadomość. Chcesz mnie znaleźć? Płyń do drugiego mostu, a otrzymasz kolejną wskazówkę. Dobrze.
A ja nie wiem, czy ja chcę go spotkać. Takie straszne rzeczy się dzieją na drodze, jak próbujemy go spotkać.
Nic nie widzę. A, tam. Ojej, oj. Ale jesteśmy w dom rybaka Frenchman. Tutaj pewnie będzie gwiazda. Nie było gwiazdy żadnej. A, tu są gwiazdy. Mamy ich 12 już. Taki trochę power creep, myślę. Jesteś już blisko.
O, nie.
Zanim tu dotarłeś, zabiję Frenchmana, a jego krew wypilem. Straszna gra, tak nie można takich gier strasznych robić.
To jest Frenchman. Coraz więcej postaci.
Twoje nowe zadanie to znaleźć mój domek.
Ja nie wiem, co robił poprzednie nawet.
Gold ingot, stick, diamond. <gasps> Diamond.
Diamont.
Tu jest furtka. Teraz idź drogo za blokami glowstone'a. Aha. Okej. Okej, rozumiem.
Okej. O, byliśmy tam już. O, widzę coś. Na horyzoncie. Ale widzę potwory też. I krowy, czy coś. Jakieś.
Czy coś?
Stejka dostałem. Uff, nie wiem, czy chcę tu iść. Boję się trochę.
Trochę też się... Ale chyba musimy pójść. Musimy zobaczyć tego Herobrine'a.
Wyszedłem z kolega na spacer. Będę z nim w ceglanym zamku. Czekam na obrazach, szukaj wyjścia.
To jest lawa.
Straszne trochę. O. Aha!
To było. Nie zauważyłem.
Bardzo łatwa zagadka. Huh. Czy to tam? Co to jest? Jakieś głupie. Niszcz szyby te. Aha. <gasps> 14. Czytaj to. O nie, to koszmar. Mojego kolegę ugryzł pies. On oszalał i zamienił mnie w golema, wykrzyczalny Praturudutę. I wskoczył do... A! Ale mnie jumpscarowało. Ajajaj. Ja myślę, że musimy skończyć odcinek na dzisiaj, żeby... Ajajaj.
Ej.
Myślę, że muszę się odstresować trochę.
Ja się boję, ja się boję.
Przed następnym odcinkiem. Yo, yo, yo.